Świetna bryła, nowoczesne technologie, wszystko dla komfortu i wygody. Poznaj ten piękny, pięcioletni, wolno stojący dom zlokalizowany w zacisznym zakątku Mierzyna. Dom o powierzchni 217 metrów, przestronna kuchnia ze spiżarnią, salon z kominkiem, 4 sypialnie na piętrze, 2 łazienki, styl i funkcjonalność, które zachwycają.
And it makes no sense, but if you seek, you will find it. Yeah, I'm the king of second chances and one more tries. I give you love, you wanted nothing. It's chemical, hold on to something. We've got enough, so either way, you don't need to hesitate. I give you love, you wanted nothing. It's chemical, hold on to something. We've got enough, so either way.
Cisza, prywatność, jakość. Dom idealny na lata. Zapraszam na prezentację.